Szczupła.
Tak?
No.
Ale O nie, nie.
A to pani Iwona, prawda?
Tak. <laughs>
Znam tylko z, z, z komputera. Przywiozłam właściwie to ja się zabrałam, bo chciałam też, jak wiedziałam, że jadą tutaj, nie?
No razem, razem przyjechałyśmy.
Siostra moja.
No, ale to Aruna mi powiedziała przez telefon, że...
Tak, no i zaraz czekamy na dostawę siana. Zaraz przyjedzie. Szwagier zasponsorował.
Jezu, dziękuję.
Dla was, bo...
Słuchajcie, nie patrzcie.
Zróbcie zdjęcie. <laughs> Nie, ja chciałam odsłonić, żeby było dobrze. Do...
E, moi drodzy, ponieważ ja muszę szybko lecieć, ja za, na chwilę was zostawię e, i nie zdążę zobaczyć wjazdu
Dobrze.
Aha.
siana, które ten oto szwagier, nie mój, ale szwagier, e, zakupił dla naszych koni szesnaście roli. Dzięki Bogu wam i...
No tyle tylko było. No, niestety. Ciężko, ciężko.
No, było pod, nie tam u tego, co ja wtedy dzwoniłam, tylko całkiem kogoś innego.
Ciężko jest, to faktycznie.
Tam, gdzie kiedyś kupował, jest to pod zadaszeniem i jeszcze było dlatego też przykrywane, że, że nie było na całkiem na powietrzu, nie?
No. Tak, że nie będzie zepsute.
No nie. I tylko tyle chciał sprzedać, bo, no bo on też potrzebuje, nie?
Było pod plandeką.
Bo nie ma.
No nie ma, no.
No bo niektórzy wciskają nam wszystkim kity, że siana jest pełno i to za grosze.
Tak. Bo, bo właśnie szwagier chciał tak dwadzieścia rolek chociaż, nie? Bo tyle akurat zmieści tam, nie? W tym samochodzie, no ale no byli.
Beli tam rolek.
Mhm. No ale no nie, nie chciał teraz sprzedać, bo mówi, że on też potrzebuje, a wiadomo jak to teraz sianem, nie?
Ale ma nie połowa.
I wcale nie jest tak tanio, jak to właśnie tam piszą. A ja mówię, że hejtujący, ja uważam, to to nie są przyjaciele zwierząt, bo, bo hejt ma to za zadanie, żeby zniechęcać, żeby ludzie nie, nie pomagali w karmieniu
Nie, oni tylko czekają. To jest nienawiść.
To jest zawiść po prostu i tyle.
y, zwierząt. To nie są na pewno ludzie, którzy są y, przyjacielami zwierząt, na pewno nie.
Nie, to są, słuchajcie, to jest tylko tak, żeby pokazać się, tylko komu się pokażą, bo ja nie rozumiem.
Mhm. Tak, tak.
I robią z siebie idiotów.
No ale też złą robotę robią też w drugą stronę, nie?
Ciężko jest. Ale powiedzcie mi, dzieci, tu już klapka stop.